Cześć, witam Was w Yako Tubie. Bardzo się pilnuję, żeby nie powiedzieć tak jak ostatnio. W Yako Tubie. I dzisiaj chcę pogadać troszeczkę na temat Star Treka. Słuchajcie, nie Star Warsów, tylko Star Treka, ponieważ byłem na tym ostatnim Star Treku. On ma tytuł Star Trek w nieznane, Star, Star Trek Beyond, tak? Dobrze pamiętam? Matko. No dobrze. W każdym razie, ostatniego Star Treka, ponieważ mam dosyć mieszane uczucia. A dlaczego chcę o nim opowiedzieć? Dlatego, że jest on dosyć, dosyć Star Warsowy, takie mam wrażenie. On jest taki dosyć Star Warsowy. Ja wiem, że uniwersa Star Treka i Star Warsów to zawsze to tam ze sobą walczyły i tak dalej, chociaż to jest głupie strasznie. O, wyciągnę sobie nogi. Wy tego nie widzicie, ale mi jest od razu wygodniej. I co? No i trzy filmy z tego takiego odświeżonego Star Treka już mamy. Pierwszy film mi się bardzo podobał, drugiego nie byłem w stanie oglądać. Nie wiem czemu. Zacząłem i po prostu go wyłączyłem, bo oglądałem go w domu, nie byłem na nim w kinie. No i teraz ten trzeci jest naprawdę niezły, aczkolwiek ma masę wad, także jeśli spodziewacie się ambitnego kina, które, prawda, skłoni do myślenia nad, nie wiem, losem yy, człowieczeństwa i tak dalej, no to to nie jest ten film. Znaczy oczywiście, ja tutaj nie chcę porównywać, tak, że stare Star Treki są takie, prawda, inteligentne, głębokie i tak dalej, bo nie oszukujmy się, nie wszystkie są. W każdym razie yy, też nie tak bardzo, jak im się przypisuje, przynajmniej według mnie, nie tak bardzo głębokie, jaką rolę im się przypisuje. I, i natomiast ten najnowszy jest bardzo fajnym takim kinem akcji, ma sporo błędów, znaczy produkował to J J Abrams, chociaż zupełnie nie wiem kiedy to produkował, bo był zajęty Star Warsami, jak wiecie, w minionym roku. A no ale w każdym razie produkował J J Abrams, współscenarzystą jest Simon Pegg, czyli aktor, który gra Scottiego w Star Treku, a w Gwiezdnych Wojnach w epizodzie siódmym gra Unkara Pluta. Reżyserował to zupełnie ktoś inny i no i wyszło nieźle, wyszło nieźle. Widać tam sporo takich abramsowskich, że tak powiem, zajawek, typu, że kamera się próbuje ruszać w każdą stronę, typu Star Trek do kamery nie leci tak, prawda? Tylko Star Trek do kamery leci tak. Jakaś jest scena akcji, to też, prawda? Dodatkowy ruch, wprowadzenie dodatkowego ruchu kamery ma jakby y, wzmocnić tą akcję, wzmocnić to poczucie akcji, aczkolwiek no nie zawsze tak jest, bo jest, no bo ja miałem takie wrażenie, o matko, jak mnie oczy bolą, nie wiem, może ja jestem za stary na takie kino, ale właśnie w kilku scenach miałem takie wrażenie, matko, chyba muszę zamknąć oczy, bo mi zaraz mózg wywali. No ale poza tym jest to bardzo fajne kino. Oczywiście, właśnie tak jak mówiłem, e, straszny chaos wprowadzam, ale no mówię z głowy na bieżąco, więc tak jest. E, wprowadza trochę chaosu, w tym, w tym poruszaniu się kamery i jest, no i właśnie mało głębi, tak? To znaczy mm, tutaj teraz po, powinienem ostrzec przed spoilerami, jeśli nie, jeśli nie oglądaliście jeszcze Star Treka. No ale to tak wygląda, to znaczy mm, jest ten zły, który tak naprawdę te jego przesłanki, dla te, dlaczego on się stał zły, to powinna być taka właśnie główna część filmu, która skłania do zastanawiania się nad losem, czy nad przyszłością rodzaju ludzkiego, nad przyszłością cywilizacji, a tak naprawdę, no okej, no coś mu odwaliło, no. I nie wiemy, czy on, czy to jest taki ideologiczny bojownik, czy po prostu pieprznięty człowiek, tak? Specjalnie mówię tak jakby ogólnikowo bardzo, kto oglądał, to zrozumie, kto nie oglądał, to mu to nie zepsuje historii. E, tak, także, także jest fajnie, aczkolwiek fajnie widzieć i tutaj, sorry, teraz będzie spoiler, że wreszcie y, się coś nie udaje, to znaczy zarówno Kirk, jak i Enterprise nie są niezniszczalne, tak? Zawsze ja pamiętam, jak oglądałem te, bo ja się wychowałem nawet nie tyle na tych filmowych starych Star Trekach i to tych starych, starych, tylko na The Next Generation, na serialu The Next Generation, który leciał zawsze wtedy, jak wracałem ze szkoły, tak? I po prostu wracałem ze szkoły, włączałem telewizor, leciał Star Trek. Więc y, ja się na tym wychowałem. No i pamiętam, że tam choćby nie wiem, co się działo, nawet jak już jest mega krytyczna sytuacja, statek się rozpada i tak dalej, i tak dalej, to u- udawało się go uratować. Tutaj ciekawie jest widzieć, że jednak im się nie udaje i że Star Trek się rozbija. No a potem mamy taką już gonitwę dosyć mocno po łebkach. Takie jest to też masa, oczywiście nie główni bohaterowie, ale masa ludzi z załogi Enterprise ginie i nad tym się w ogóle przechodzi do porządku dziennego. W ogóle wszyscy mają to w dupie. No ale no taka jest niestety specyfika Star Treka, znaczy niestety, stety, niestety, że mogą wszyscy zginąć, jeśli ta podstawowa tam nie wiem ilu ich jest, szóstka, tak? Uhura, lekarz, Kirk, Spock, Chińczyk i Rosjanin. Tak? Jeszcze ktoś? Nie, chyba już, tak. Czyli podstawowa szóstka, jeśli ona, prze, jeśli ona przeżyje, to znaczy, że film jest okej, tak? A cała reszta może ginąć. No i teraz oczywiście pytanie zasadnicze, czy warto się wybrać na ten film? Wydaje mi się, że tak. No to nie jest, prawda, kino dziesięć na dziesięć, ambitne kino science fiction, które skłoni do oglądania. Natomiast oczywiście warto na to iść. Oceniam to na, nie wiem, na sześć na dziesięć. Czyli żaden hit, ale no też film nie słaby, bo bawiłem się całkiem, całkiem nieźle. Dłużyzn nie ma. Mm, ogląda się sprawnie, ogląda się przyjemnie. Takie parę mrugnięć okiem do fanów, ja miałem wrażenie, do fanów Strażników Galaktyki było jedno zasadnicze. Do fanów również, tych starych fanów, fanów Star Treka jest w paru momentach. Także, no, jeśli jesteś fanem Star Treka, no to to w ogóle cię nie muszę przekonywać, idź. Jeśli jesteś fanem Star Warsów, to też powinieneś iść, żeby zobaczyć jakby Star Warsowy film, ale trochę inaczej. No i teraz oczywiście powinienem powiedzieć, dlaczego uważam ten film za Star Warsowy. On jest wizualnie, pomimo tego, że reżyserem Star Treka nie był J J Abrams, on jest wizualnie dosyć podobny do, do Przebudzenia Mocy. Przynajmniej takie mam wrażenie. I to jest, i to jest fajne. I to jest naprawdę fajne. Znaczy, nie samo podobieństwo, tylko to po prostu ładnie wygląda. E, oczywiście ja nie twierdzę, że tam, prawda, wszędzie lens flary, ale jakoś nie ma ich tak dużo, w sensie jakoś nie, nie psują widoku. Natomiast no, ładnie jest pokazane wnętrza tego statku i to zarówno wnętrza statku, który się rozpada, jak i wnętrza statku, który jest nowy. E, bardzo też miałem takie niejasne wrażenie, że ten, że ta baza Yorktown Federacji, Zjednoczonej Federacji Planet, ona trochę nawiązuje swoim wyglądem do Cytadeli z serii Mass Effect. Nie wiem, takie miałem skojarzenie. Także dobre kino science fiction, które jest... Yy, które także, tak jak Gwiezdne Wojny, jest trochę mniej science, tak? Bo jak pamiętacie, ze, znowu ze starych Star Treków, zarówno seriali, jak i filmów, no to Star Trekowi towarzyszył taki pseudotechnologiczny bełkot. Dlaczego pseudotechnologiczny? Kilka rzeczy było tam, że tak powiem, fizycznie i naukowo wyjaśnione, które tam zostały powiedziane, natomiast bardzo wiele nie i tylko było zrobione tak, żeby mądrze brzmiały. Tak, że to jest science fiction, a nie baśń. Gwiezdne Wojny nigdy się w to nie bawiły, zawsze były, mm, zawsze były baśnią i nikt tam się nie kwapił, żeby, prawda, w nauce wszystko było uzasadnione. Tak, typu, no, różne rzeczy. Nie będę teraz wchodził w ten temat. I Star Trek też się taki staje, przynajmniej ten nowy. Także tam już nie ma tego pseudotechnologicznego bełkotu, który owszem brzmi mądrze, ale dla każdego, kto, nie wiem, skończył liceum chociażby, to już wie, że to jest takie okej, dobra, bez sensu. No, jakiś, pamiętam gdzieś w jakimś serialu The Next Generation było jakieś tam prędkości tachionowe, czy tam jakiś pancerz tachionowy. Pff, nie, bez sens. Teraz olali to zupełnie i to wyszło filmowi i, i to wbrew pozorom wyszło film, filmowi na dobre. Oczywiście trekowcy pewnie powiedzą, że ten trek jest mniej trekowy, ale Star Warsowiec powie, że ten Trek jest bardziej Star Warsowy i to mu wyszło na plus. Więc każdy Star Warsowiec, każdy fan Gwiezdnych Wojen powinien ten film obejrzeć, bo to jest... Tam niewiele trzeba, żeby ten Star Trek stał się kolejnym epizodem, wiecie, Gwiezdnych Wojen, tak? I to jest, i to jest fajne. I to jest fajne. Poza tym, no oczywiście trzeba obejrzeć konkurencyjne uniwersum. Także sześć na dziesięć warto iść. Jeśli jesteś trekowcem, to nie muszę cię zachęcać, bo już na pewno widziałeś. Jeśli jesteś Star Warsowcem, obejrzyj i to obejrzyj w kinie, bo ten film jednak musi mieć pieprznięcie, a nie na, prawda, małym telewizorku, albo nie daj Boże na monitorze, to już w ogóle zapomnij. Także trzeba to obejrzeć w kinie, oczywiście w dwa D, nie bawić się w żadne trzy D, bo wtedy mózg rozwala, lasuje mózg, także w ogóle o trzy D zapomnijmy i połóżmy na to całą ciemnej strony. Natomiast, natomiast no, raczej nie jest to film na randkę, raczej nie jest to film na pójście z drugą połową. No i tyle, także idźcie sobie, z, jeśli jesteście płcią męską, to idźcie sobie z kolegami, albo idźcie z innymi fanami Star Wars razem, ponieważ, znaczy oglądają mnie też kobiety, ale statystyczny widz tego kanału jest jednak facetem, więc przepraszam wszystkie dziewczyny, że mówię tak raczej do facetów, no ale statystyka, statystyka to suka. Ale oczywiście dziewczyny też mogą iść, fanki, na pójście z drugą połową, jeśli jest fanem, to tak, jeśli nie, to nie szczególnie. Także tak, no tak wygląda Star Trek, sześć na dziesięć, warto iść, jest ok. Fajna zabawa, nic głębokiego, ale fajna zabawa. Polecam, trzymajcie się i niech moc będzie z wami i tak dalej. Pa, pa.